Witam. Niedawno ojciec Adam Szustak udzielił, jak sam to określił, jedynego wywiadu w swoim życiu. I o ile od jakiegoś czasu już właśnie nie śledzę tego jego kanału, to jednak na różnych takich kanałach tradycjonalistycznych, które śledzę takim swoim krytycznym okiem, zawrzało. Oczywiście ominąłem szerokim łukiem kanał pana Dawida Mysiora, bo ten gość po prostu przyprawia mnie o mdłości i już nie daję rady tego oglądać. Dałem sobie spokój e, po tym, jak e, po raz kolejny mnie ocenzurował. Tak więc jak znowu zobaczyłem, że coś tam nakręcił, to stwierdziłem, że nie dam rady tego obejrzeć, więc jego akurat wyłączyłem. No ale obejrzałem krytykę ojca Adama u pewnego księdza z Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego i to właśnie stało się dla mnie takim pewnym punktem wyjścia do tego materiału. Tak więc na wstępie podkreślam, że bardzo cenię oczywiście sobie ojca Adama Szustaka, mimo iż może nie specy- jakoś tak niespecjalnie śledzę jego kanału. Cenię go, bo jak sam właśnie kiedyś wielokrotnie podkreślał, ludzie są różni i mają zapotrzebowania do różnych duszpasterzy, właśnie takiej różnej duchowości i właśnie tę bardzo ważną lukę w tym całym spektrum zapotrzebo- zapotrzebowań wypełnia właśnie ojciec Adam. Jednak w tym całym długim wywiadzie znalazło się kilka wypowiedzi, które mnie w jakiś sposób szczególny poruszyły i postanowiłem do tego właśnie się odnieść i zaapelować i uwaga, nie tylko do ojca Adama Szustaka, ale do znacznej większości naszego duchowieństwa, a w szczególności osób właśnie działających w przestrzeni publicznej. Może za kilkoma właśnie takimi kilka pozytywnymi bardzo właśnie wyjątkami, jak na przykład ojciec Remi Racław z kanału Mocni w Duchu. Tak więc w tym wywiadzie ojciec Adam powiedział, że nie za bardzo przepada za tradycjonalistami i tak jakoś nie za bardzo się z ich zdaniem liczy. I co właśnie mnie, tak można powiedzieć, nastroiło tak bardzo pozytywnie do tego, jakieś zapaliło jakieś takie światełko nadziei, że może jednak ojciec zatrzyma się choć przez chwilę nad moimi spostrzeżeniami, zważywszy na to, że ja jednak tradycjonalistą zdecydowanie nie jestem, a co więcej, jestem jedną właśnie z takich, z takich bardzo nielicznych osób, które podejmuje polemikę z tym zjawiskiem właśnie w internecie. A więc po kolei. Chciałbym zacząć od rzeczy, która w moim odczuciu zdaje się być taka najważniejsza, czyli krytyka biskupa Gądeckiego.
Ostatnio było jakieś spotkanie, tam jakieś tam znowu episkopatu, coś tam, nie, tam tej komisji, nie?
Nie, naprawdę? <laughs> No. A to są zawsze bardzo interesujące rzeczy, tak.
No tak, jak zawsze. I wydali takie tam oświadczenie, między innymi Gądecki, co jest teraz najważniejszą potrzebą Kościoła?
No.
Tak aktualnie, że jakby mamy ten czas, kończy się pandemia, czy kończy, miejmy nadzieję, nie? No ale jednak, że co, to, co, jak teraz Kościół powinien zafunkcjonować? I pierwszy punkt, kurwa, który podano, Gądecki go podał.
No. No.
To najważniejsze, żeby teraz zrobić wszystko, co się tylko da, żeby ludzie wrócili do Kościoła. Czyli żeby zaczęli chodzić do Kościoła.
Mhm.
Noż do...
<laughs> No.
No to po prostu w takim momencie ci ręce opadają, nie? Kiedy ci goście mają w głowie tylko jedno, żeby znowu ludzie zaczęli chodzić do kościoła. I teraz wiem, wiem co będzie.
Dlaczego właśnie tę wypowiedź uważam za najważniejszą i niestety dość niebezpieczną? Otóż sam wielokrotnie zastanawiałem się nad tym, kogo w Kościele powinniśmy słuchać. Jeden ksiądz zarzeka się, że ma absolutną rację, bo opiera się na tradycjonalnym, takim tradycyjnym nauczaniu Kościoła. Inny opiera się na mistykach i świętych Kościoła. Jeszcze inny każe opierać się przede wszystkim na Chrystusie i Biblii. Kolejny na zdrowym rozsądku. Jeszcze inny na nauczaniu papieży i tak dalej. Wielu z tych głosów często przedstawia argumenty, które są dosyć trudne do odrzucenia, do zanegowania. I jeszcze inny wymyśli sobie jakąś pobożną prawdę i wskaże na siebie jako osobę, która najwierniej właśnie tej prawdy przestrzega i naucza. I to, co mi tutaj właśnie przyszło do głowy, to, że nie bez powodu Pan Jezus stworzył hierarchię w Kościele. Hierarchię, na czele której właśnie jest papież, a następnie biskupi. I oczywiście w pierwszej kolejności należy słuchać się papieża i tych biskupów, którzy pozostają z nim w łączności. W trzeciej kolejności należy oczywiście słuchać swoich przełożonych, którzy pozostają w łączności z tymi biskupami, którzy są w łączności ze Świętym Ojcem. Bez tej zasady szybko popadniemy właśnie w taką anarchię i doprowadzimy do jakiegoś kolejnego rozłamu w Kościele, w której potworzą się grupy dające posłuch tym, którzy uważają, że to właśnie oni mają rację, tych, którzy będą się przeciwstawiać właśnie biskupom i papieżowi, będą potrafili właśnie przekonać swoich odbiorców swoimi argumentami. I właśnie w tym jest problem, że zdecydowana większość z nas nie ma sposobu, aby wykazać racjonalną zasadność i wyższość jednego punktu widzenia nad innym punktem widzenia. I to niestety jest problem, który widać od chociażby na przykładzie tradycjonalistów. W podobny sposób dokonała się na przykład schizma zachodnia, że Luter dawał do zrozumienia, że należy właśnie słuchać Boga, a nie papieża, bo arbitralnie zinterpretował sobie jego właśnie działania jako niezgodne z wolą tegoż Boga. Nawiasem mówiąc, bardzo podobnie Podobne spojrzenie mają dzisiaj właśnie tradycjonaliści. Również twierdzą, że należy słuchać Boga, a nie obecnego papieża, posiłkując się właśnie taką tendencyjną interpretacją słów świętego Pawła. Sprzeciwiłem się Kefasowi, bo na to zasłużył. I właśnie taka krytyka przełożonych Kościoła to nie jest coś, czego uczy nas Bóg i Biblia. Dobrym przykładem może być yy, chociażby król Dawid, który zawsze z jakimś takim należytym szacunkiem odnosi się do króla yy, jako tego, który został namaszczony przez Boga, mimo iż po ludzku rzecz biorąc król Saul wydawał się być zupełnie niegodnym tego szacunku i zasługującym na śmierć. Również tego nas uczą święci i mistycy, aby okazywać pełen szacunek przełożonym, choćby byli czasem nawet najbardziej niegodziwi. A jak wiemy z historii Kościoła, ci papieże byli naprawdę różni i nie chciałbym tutaj właśnie wchodzić w jakieś takie szczegóły. Co do słów biskupa Gądeckiego, jest pewna zasada tak zwanej wielkoduszności, od, o której właśnie się notabene dowiedziałem się od ateistów. A polega to na tym, aby zada- zadawać właśnie sobie jakiś taki trud i wypowiadane słowa przez osobę, której podejmujemy się krytyki, próbować zinterpretować w najkorzystniejszy dla niego sposób, zakładając właśnie jego dobrą wolę i doszukiwać się pewnych okoliczności i powodów uzasadniających taką właśnie wypowiedź. Rozumiem rozgoryczenie właśnie tutaj ojca Adama, że Kościół nie robi pewnych rzeczy w taki sposób, jaki by sobie życzył tego ojciec, ale pewne mądre powiedzenie głosi, że jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził. Biskup w pewien, w pewien sposób musi, tutaj właśnie podkreślam, że to z całą mocą, że musi być politykiem i powinien mówić to, co jest uzasadnione przez jakąś taką przyjętą polityką, a nie to, na co miałby ochotę prywatnie i osobiście powiedzieć. Musi mieć w pewien sposób mentalność właśnie takiego polityka i powstrzymywać się od pewnych wypowiedzi, które mogłyby doprowadzić do chaosu. I tego też uczy nas Jezus Chrystus słowami: bądźcie czyści jak gołębie, ale za to przebiegli jak węże. Takie zachowanie widać też na przykład u świętego Pawła w dwudziestym trzecim rozdziale Dziejów Apostolskich. I też da się odczuć, że ksiądz próbuje na kość, właśnie, że, przepraszam, ojciec próbuje naprawić Kościół za wszelką cenę poprzez głosy krytyki, wywieranie presji.
Jednakże zachęca, zachęcałbym właśnie ojca do tego, aby postawić się w roli naszych biskupów, którzy muszą się zmierzyć nie tylko z ojcem Szustakiem, ale również z tą częścią Kościoła, która wywiera presję w drugą, trzecią i czwartą stronę, którzy topają ze złości nogami i grożą, że zbuntują się on, właśnie jakimś takim odejściem z Kościoła, zabiorą z sobą część wiernych, jeśli nie zostanie zrobione według ich myśli. Więc jak ja mogę coś zrobić, to zachęcałbym właśnie do uczenia się do, do takiego politycznego podejścia i czasem po prostu lepiej coś odpowiedzieć wymijającego, niż dać upust swojej szczerości, gdy to mogłoby przynieść właśnie jakąś szkodę. To nie naciski zmieniają świat na lepsze, ale przykład właśnie takiej swojej wierności, pokory i posłuszeństwa. Duż, wydaje mi się, że taką dużo lepszą metodą od otwartej i ostrej krytyki i wywieraniem takiego ostrego nacisku jest podzielanie się swoim punktem widzenia, a nie uzewnętrznianiem swojego oburzenia, że biskupi nie zrobili tak, jakby ojciec sobie tego życzył. Ojca właśnie słuchają tysiące odbiorców i naprawdę nic dobrego w ten sposób ojciec nie robi. Takie jest moje zdanie na ten temat. I tutaj doskonale rozumiem, że wiele kwestii się ojcu nie podoba, ale proszę zrozumieć, że mi na przykład się dużo rzeczy nie podoba i każdemu księdzu na każdej parafii też się wiele rzeczy nie podoba. I co najgorsze z tego wszystkiego, to każdemu się nie podoba co innego. Bo gdyby wszystkim się podobało to samo i nie podobało to samo, no to jest idealna sytuacja, ale niestety tak nie ma i tak nie będzie. Aby nie dopuścić do tego, co obserwujemy na przykład u takich protestantów, że powstało właśnie jakieś dziesiątki tysięcy różnych odłamów, to musi być właśnie hierarchia, której widzialnym właśnie znakiem jest głowa Kościoła, czyli po prostu nasz papież, a dalej kolegium biskupów podległych papieżowi. Żeby była jedność, to musi być hierarchia z głową na czele, a żeby była tutaj właśnie jakaś hierarchia, to musi być najpierw szacunek do tej hierarchii. Ale tutaj oczywiście na wielki plus dla ojca za właśnie taki jego wielki szacunek do naszego papieża Franciszka. Dobrze, także kolejna sprawa to kwestia piekła. Z jednej strony tutaj właśnie widać, że ojciec uznaje jego istnienie, a z drugiej strony to sposób, jak to ojciec głosi, moim zdaniem chyba nie do końca się pokrywa z nauką Kościoła i Ewangelią i w moim odczuciu nie jest to należycie i logicznie uzasadnione właśnie z ojca strony.
A oprócz tego, według mnie jest niestety również ważne i niestety może spowodować pewne szkody w wierze, w takiej sferze duchowej.
Koncentrowanie się na tym, żeby ludziom, ludzi przestrzegać, słuchajcie, tak trzeba żyć, żeby tam nie trafić, jest, uważam, bzdurą, jest w ogóle herezją, jest w ogóle wynaturzeniem tego, co przyniósł Jezus, co nie?
Nie ukrywam, że jest to trochę dziwne, co ojciec powiedział. Według mnie to właśnie niezacofany i średniowieczny Kościół wymyślił tę przestrogę, ale zrobił to właśnie sam Jezus Chrystus, gdy właśnie mówił o tej wąskiej bramie prowadzącej do, do właśnie zbawienia i szerokiej bramie prowadzącej na zatracenie. Oczywiście to wszystko było też w kontekście pytania, czy wszyscy ludzie będą zbawieni. I właśnie osobą, e, która najbardziej straszyła piekłem, to był nie kto inny jak właśnie Jezus Chrystus. I tak jak właśnie kiedyś ojciec słusznie to kiedyś powiedział, że straszył nas przed tym, aby nas przed tym piekłem ustrzec. Przykładem tego jest właśnie przypowieść o bogaczu i Łazarzu. I właśnie to pokazuje nam bogacza, który swój egzamin z miłości oblał w sposób właśnie taki szczególnie rażący, że nie stać go było nawet na najmniejsze dobro, które by go przecież kompletnie nic nie kosztowało. Przecież wydanie dyspozycji służącemu, aby te właśnie odpadki jedzenia zanieść temu biedakowi pod jego bramą, przecież nic by go nie, nie kosztowało. Upadł w ten sposób nawet bardziej niż te nieczyste zwierzęta. I jakie było życie, właśnie taki był jego finał. Najgłębsze dno piekła. Teraz to właśnie on pragnie nasycić się tymi właśnie takimi, można powiedzieć, odpadkami ze, ze stołu biedaka. Sensem nauki o piekle nie jest straszyć ogniem i siarką, aby ludzie właśnie jakoś tak ze strachu zaczęli służyć Bogu, chodzić do kościoła i tak dalej. Nie, właśnie jest to podobne jak, można powiedzieć, z systemem karności w prawie cywilnym. Zagrożenie to nie ma być jakaś taka farsa, fikcja, jakimś takim straszeniem dla postrachu, ale to po prostu i tak przez to i wszyscy wiedzą, że to jest nic więcej jak tylko samo straszenie. Kara więzienia ma być realna, ma pełnić właśnie rolę odstraszającą przed ciężkimi przestępstwami, bo tam właśnie, gdzie zanika karalność, to niestety tam rozkwita bezprawie. Oczywiście karalność nie niweluje bezprawia, ale wystarczy, że w znacznym stopniu to ogranicza i już pełni właśnie tą swoją rolę. I celem karalności, która jest realna i dotkliwa, jest przeciwdziałanie rozkwitowi bezprawia. I śmiem przypuszczać, że świadomość o ciężkiej karze może przyhamować właśnie jakieś różne ludzkie złe zapędy, jak kradzież, obmowa, zemsta, niewierność, cudzołóstwo, brutalność, nieuczciwość, wyzysk i tak dalej.
Więc ojcze Adamie, przy całym szacunku, jaki mam do ojca, chciałem cię prosić, abyś nie tworzył właśnie takiej swojej własnej nauki, bo niestety nauka Kościoła, Biblii i również nauka mistyków i różnych wielkich i uznanych przez Kościół objawień dość jasno właśnie tak nauczają o piekle i bynajmniej nie polega to na tym, że przez całe życie żyją sobie beztrosko, tak jakby piekła nie było, w przekonaniu, że jak nie daj Boże by się okazało, że to piekło jednak istnieje, to wówczas wybiorą sobie niebo i w ten sposób nie muszą się już niczego bać. Hulaj po prostu dusza, piekła nie ma. Owszem, również mocno wierzę w to, że jest jakaś możliwość zbawienia nawet największych grzeszników, ale grzeszników porównałbym tutaj do narkomanów. Ilość i waga grzechów to ilość wchłoniętego narkotyku. Im więcej, tym bardziej bolesna i straszliwa i długotrwała terapia, która może przyprawiać o dreszcze na samą myśl o wejściu właśnie na jej drogę i tym bardziej straszliwa, im więcej tego zła się w życiu nazbierało i nie odpokutowało. Każdy dzień takiej terapii, a szczególnie na początku, jest właśnie takim strasznym ogniem, ogniem trawiącym i tym cięższe jest to cierpienie, im więcej tego się wchłonęło, czy to narkotyku, czy to właśnie grzechu, w takim można powiedzieć porównaniu. I sam osobiście myślę, że podobnie jak ojciec, że, że Bóg zechce każdemu dać drogę takiej terapii, ale obawiam się, że jej perspektywa wygląda niestety tak, że jednak nie każdy zechce się na to zdecydować. I tutaj wydaje mi się, że może być to właśnie przez analogię. Ilu narkomanów godzi się na taką terapię, tyle grzeszników mogłoby się zgodzić wejść na drogę oczyszczenia, zamiast pozostać w takim stanie, w jakim się stali w chwili właśnie stanięcia w prawdzie. I tutaj argument, jaki podaje ojciec Adam, jest fragment, z którego wynika, że Bóg pragnie, aby wszyscy byli zbawieni. Oczywiście, że to prawda, że tego pragnie, ale ten sam Bóg przecież pragnie, abyśmy wszyscy byli święci. Bądźcie święci, bo i ja jestem święty. Abyśmy też wszyscy uwierzyli w Jego Syna. Tak więc w samym pragnieniu Bóg jest jednak bezsilny, bo jest oczywiście, co jest oczywiście taką naturą naszej wolnej woli. Myślę, że całe nieporozumienie związane z piekłem wynika z kilku kwestii, które postaram się tak pokrótce omówić. Pierwsze to przekonanie, że kwestia zbawienia to jest wyłącznie sprawa decyzji Pana Boga. Albo idziesz tu, albo idziesz tam.
Otóż nie wiem jak jest, ale chciałem zwrócić uwagę, że niekoniecznie tak właśnie musi być. I to z kilku powodów. Pierwszym powodem może być przekonanie samej duszy nieczystej, że niebo to nie jest miejsce dla niego. I to nawet w sytuacji, gdy to miejsce mu się bardzo spodoba i stałoby się jego najgłębszym pragnieniem, to może mieć świadomość, że nie może tam wejść i właśnie nigdy już dla niego nie będzie dostępne. Posłużył się pewną analogią z naszego obecnego świata. Otóż własna świadomość swojego własnego smrodu, swojego odrażającego wyglądu, który sprawia, że ani tego się nie ukryje, ani tego się nie zniweluje, a który sprawia, że wszyscy odruchowo się od ciebie odsuwają i tym samym budzisz największą odrazę, może spowodować skrajne i niemożliwe do pokonania kompleksy. Sama świadomość, że nie ma w sobie się nic ciekawego, nic takiego ładnego, co wzbudzałoby jakieś pozytywne emocje, sprawi, że pogrąży się właśnie w takim swoim stanie jeszcze bardziej. Kolejna sprawa to, że sąd nie musi być jedynie ze strony Boga, ale Bóg zapowiedział, że święci również będą sądzić świat. A ten sąd może się sprowadzać do wyrażania swojej niechęci do osoby potępionej, przejawiającej się w postawie nie chcemy go tutaj. Innym rozwiązaniem jest to, że nasze życie jest pewnego rodzaju sprawdzianem, czy rokujemy właśnie na takie istoty, które są w stanie całkowicie porzucić grzech, bo w niebie nie ma na to absolutnie żadnego miejsca. Te osoby, które całym swoim życiem uporczywie odrzucały Boga i miłość, nie ma jakiejś takiej prawdziwej bezinteresowności, to pokazują, że właśnie nie rokują na świętość i nie ma szans, aby teraz właśnie znając prawdę, doszły do prawdziwej świętości. Kolejnym problemem jest przekonanie, że piekło jest takim miejscem kaźni, w którym Bóg chyba z jakąś lubością dosypuje siarki i podgrzewa smołą, aby katować tych właśnie biednych nieszczęśników. Otóż niekoniecznie. Ogień piekielny to jest coś, co może pochodzić z, z właśnie z wewnątrz człowieka, a nie poprzez dosypywanie siarki z zewnątrz. Świadomość utraty tak niewyobrażalnego szczęścia i świadomość, że ten stan nigdy się nie zmieni, a nadto widok własnego wyglądu i zapach własnego smrodu może być właśnie tym ogniem palącym i trawiącym na wieki. Koncepcja piekła może wynikać również z jeszcze czegoś innego, a mianowicie z połączenia dwóch faktów.
Pierwszym jest prawdomówność Boga, a drugim jest konieczność stworzenia największego wymiaru kary, aby w ten sposób zapobiegać albo, na ile to tylko się da, ograniczać ciężką materię zła. Gdyby nie było tej kary, to obawiam się, że szczególnie ciężkiej materii zła mogłoby być sporo więcej niż jest teraz. Warto też zwrócić uwagę na słowa Biblii, że Bóg nie da z siebie naśmiewać. Jest to z, z listu do Galatów sześć, siódmy werset. Nie łudźcie się, Bóg nie pozwoli z siebie szydzić. Co człowiek posieje, to i zbierać będzie. To pokazuje właśnie taką Bożą konsekwencję i prawdomówność, i o czym wspominają również święci i mistycy, jak na przykład święty Ojciec Pio i święta Faustyna Kowalska, że w piekle znajdują się również osoby, które nie dowierzały w jego istnienie. I to jest też zgodne właśnie z takimi naszymi standardami, bowiem na przykład nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności, tak samo jak niewiara w piekło nie zwalnia z konsekw- właśnie z jego konsekwencji. Kolejnym problemem jest narysowany właśnie obraz Boga Miłosiernego przez siostrę Faustynę Kowalską, co dla wielu z nas stało się sprzecznością z naszą główną prawdą wiary, że Bóg za dobro wynagradza, a za złe karze. Co do pierwszej części tej prawdy, że Bóg za dobro wynagradza, to chyba nie ma problemu. Problematyczna jest ta właśnie druga część, w której mowa, że Bóg za zło karze. Otóż problem w tym, że nam słowo kara kojarzy się często z zemstą. I w naszym świecie często tak jest, ale nie jest prawdą, że kara musi być motywowana jedynie chęcią zemsty. Nie. Powiem więcej, nigdy nie powinna być tym motywowana. Celem karności powinno być zapobieganie przestępstwom, stworzenie postrachu przed przestępstwami, a więc karanie powinno być również wynikać z miłości. I to pokazuje nam też właśnie list do Hebrajczyków. Bo kogo miłuje Pan, tego karze, chłoszcze zaś każdego, którego za syna przyjmuje. A to, że Bóg za złe karze, to nie jest wymysł jedynie zacofanego Kościoła, ale przykłady odnajdujemy również w Biblii. Nie starczyłoby chyba tutaj miejsca, jakbym chciał przytaczać jakieś przykłady ze Starego Testamentu, ale w Nowym Testamencie tych przykładów też nie brakuje, czego przykładem właśnie może być wątek Ananiasza i Safiry. Innym wymiarem kary jest zwyczajne właśnie też nieudzielanie nagrody, wynagrodzenia. Dla przykładu pracodawca może ukarać pracownika poprzez zwolnienie go z pracy i nie dawanie mu wynagrodzenia. Więc koncepcja kary nie musi pociągać za sobą pewnej aktywności zmierzającej do zadawania bólu.
Więc obawiam się, że to nie jest tak, jak można odczytać z ojca słów, że całe życie będę sobie ćpał, mówiąc tak oczywiście obrazowo, a po śmierci to Jezus mnie zapyta, czy chcę być dalej ćpunem, czy może stać się jednym skinięciem palca wyzwolonym. I jak wówczas wybierał sobie to drugie, to problem oczywiście z głowy. To, co człowiek siał, to i żąć będzie. I dalej, tak właśnie parafrazując, ile sobie wysieje, tyle w końcu zeżnie. Co do innych kwestii, tutaj raczej nie przychodzi mi nic na myśl, co należałoby jakoś tak pilnie i bezwzględnie skomentować i prostować. Patrząc tak okiem właśnie apologety, widzę w ojcu naprawdę taki całkiem niezły potencjał. Jest to jest tylko właśnie taka jedna kwestia, którą ja bym skomentował wyraźnie inaczej niż ojciec, a mianowicie ta kwestia z siedemnastej minuty, e, kiedy właśnie Karol pyta właśnie, jak bardzo nieprawdopodobne jest to, żeby dwa tysiące lat temu, e, jak bardzo właśnie takim trudnym jest dorobienie ideologii do kogoś, kto był nauczycielem, filozofem, porywał tłumy, miał charyzmę ogromną, żeby ci natchnieni apostołowie zobaczyli w czymś właśnie takim znak. Aby to odpowiedzieć, to najpierw trzeba się zastanowić, jak prawdopodobnym jest to, aby ci apostołowie oddawali swoje życie za naukę, będąc jednocześnie w przekonaniu, że jest ona zmyślona. Przecież sami twierdzili, że na własne oczy widzieli cuda i zmartwychwstałego Jezusa. To nie jest to samo, co męczennicy na przykład muzułmańscy, którzy oddawali swoje życie za wiarę. Usłyszeli coś, uznali za prawdziwe w najlepszej swojej wierze i za to oddali swoje życie. W przypadku apostołów i ewangelistów i uczniów Jezusa mamy zupełnie inną sytuację. Te opisywane fakty to nie jest coś, w co oni uwierzyli i byli co do tego mocno przekonani, ale coś, czego byli wręcz świadkami, widzieli na swoje własne oczy i dotykali zmartwychwstałego swoimi właśnie własnymi rękami. Więc skoro oddawali życie za tę naukę i jednocześnie mieli świadomość, że to nieprawda, iż na własne oczy widzieli zmartwychwstałego, dotykali go, widzieli cuda, to wychodzi na to, że swoje życie oddawali właśnie nie z wiary, ale za kłamstwo. Jak to możliwe? Oczywiście możliwe w przypadku jakiegoś pojedynczego szaleńca, ale jak było ich tak wielu naraz w tym samym czasie, którzy tak właśnie samo widzieli cuda i zmartwychwstałego Pana i świadczyli dokładnie to samo, jak to właśnie możliwe, że święty Paweł głosił Jezusa, nie mając przecież żadnego racjonalnego motywu, aby szerzyć kłamstwo? Całe życie otrzymywał tylko baty, był w niebezpieczeństwach, poniewierce, nie dorobił się na tym, a to jego poprzednie właśnie życie było o wiele bardziej komfortowe i bezpieczne, kiedy właśnie prześladował chrześcijan i był gorliwym faryzeuszem.
I gdyby to był tylko święty Paweł, to moglibyśmy podciągnąć pod jakiś dziwny proces, który zadziałał się w jego mózgu. Ale nie, nie był on jedynym. Gdyby przejawy Bożej mocy zakończyły się na opisie ewangelicznym, to znowu yy, mógłby to być pewien jakiś czynnik dokładający się na szalę przeciwną, przeciwko wierze, ale znowu na opisie ewangelicznym przejawy Bożej mocy się nie skończyły. Bóg działa wielkie rzeczy w naszych czasach. A co mnie najbardziej zdumiewa, to chociażby taki cud fatimski, który zadział się na oczach dziesiątek tysięcy współczesnych nam ludzi. I to są fakty, które czynią hipotezę o zmyśleniu tego ewangelicznego przekazu skrajnie nieprawdopodobne. A nasza wiara opiera się na tym, że mając do wyboru właśnie wyjaśnienie o prawdziwości tych wydarzeń oraz wyjaśnienie podawane przez racjonalistów, to jednak stojąc przed takim wyborem, dwiema rękami wybieram opcję pierwszą. Tak więc dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Grzegorz Żebrowski, Apologetyka Info. No i oczywiście również Tradycjonalizm Info. Serdecznie zapraszam.